Witajcie na kolejnych astromagicznych czytaniach z kart Tarota Wybierz kartę. Dziś zapraszam Was na rozkład na zmianę energii w kosmosie, mianowicie na przejście Neptuna w znak Barana. Ten układ będzie z nami przez 14 lat. Tranzyt ten zmienia nasze podejście do życia, niesie nowe przyjemności i nowe zmagania. Przygotowałam dla Was trzy grupy kart z kartą przewodnią z karty z Tarota Crystal, Chakra and Universal, a następnie z której wylosuję po karcie przewodniej. A następnie wylosuję po jednej karcie z każdej talii na opisanie tego pierwsza, co się skończy, druga, co będzie się rozwijać oraz ostatnią, trzecią, co będzie nas, Ciebie, zajmować przez kolejne lata. Wybierzcie tę grupę, która Was najbardziej przyciągnie i zapraszam Was na Wasze czytanie. Pierwsza grupa, czakra serca. Druga grupa, czakra korony. I ostatnia, trzecia grupa, czakra trzeciego oka. Zapraszam Was na Wasze czytanie. Więc teraz grupa numer 1 z kartą przewodnią czakry serca, o której chwilę opowiem. Więc pierwsza grupa ma kartę przewodnią czakry serca. Ma ona kolor zielony, jeśli tu widzicie. Przesunę troszeczkę. Ma kolor zielony. Znajduje się pośrodku klatki piersiowej. Opiekuje się sercem oczywiście, płucami, oskrzelami. W emocjach odpowiada za miłość, współczucie i taką serdeczność, też za przyjaźń. Takie podejście do ludzi z wiarą w nich, a nie oczekiwanie takiej, że coś na pewno zepsują, zrobią przykrość, przez kogoś będą kłopoty. Właśnie czakra serca pokazuje odwrotnie. Czas na autentyczną sympatię. Ta karta może również pokazywać, że właśnie te organy wewnętrzne trochę nie domagają, albo właśnie z tymi emocjami mamy problem. W zmianie energii Neptuna i przejściu w znak Barana ta karta czakry serca jest sygnałem, aby wzmocnić umiejętność kochania i okazywania innym czułości, sympatii. Może również pokazywać, aby iść za głosem serca, by kierować się emocjami, na które mogliśmy być pozamykani. Albo właśnie za bardzo się wszystkim emocjonowaliśmy podczas pobytu Neptuna w poprzednim znaku, w rybach. A teraz przyjdzie czas na mądre, dojrzałe kochanie. Bardzo mnie ciekawią kolejne karty. Jeśli czujesz te tematy właśnie, że te tematy serca z Tobą rezonują, to ta grupa właśnie może być dla Ciebie. Jeśli nie, sprawdź pozostałe grupy.
Albo kolejne czytania z playlisty Astromagii. Zobaczmy więc, co w tym czytaniu się skończy w związku z przejściem Neptuna w znak Barana. Zobaczmy pierwszą kartę. Co się skończy? Dziesiątka pucharów odwrócona. Więc ta dziesiątka pucharów pokazuje, dziesiątka pucharów ogólnie pokazuje, jeżeli jest w pozycji prostej, pokazuje spełnienie emocjonalne. Spełnienie <laughs> emocjonalne. A tutaj zauważyłam, że to nieładnie wystaje. Poprawię. Pokazuje spełnienie emocjonalne. Najczęściej takie tradycyjne w związku lub w rodzinie z dziećmi, może z pupilami. Dziesiątka pucharów pokazuje właśnie duże, gwarne rodziny i domy pełne miłości i troski. Symbolizuje również satysfakcję emocjonalną, zadowolenie z życia, z rodziny, związku, z pracy, z przyjaciół i swojej twórczości, kreatywności. W pozycji odwróconej ta dziesiątka pucharów może być znakiem, że tego wszystkiego właśnie Tobie brakowało, osobo z grupy pierwszej, że tego wszystkiego byłaś pozbawiona. W pytaniu więc, co się skończy w najbliższym czasie podczas tego pobytu Neptuna w Baranie, właśnie to wszystko się skończy, co Cię hamowało. W spełnianiu marzeń o pięknym życiu, bogatym w pieniądze i w bliskich, w dobre emocje, w spełnienie. Skończy się ten chaos, który mogłaś czuć i rozrywał Twoje serce. Skończy się to niezrozumienie, że wszystko robisz odpowiednio i porządnie, wkładasz w to serce, a efekty są mizerne i jesteś coraz bardziej wykończona osobą z grupy pierwszej. Skończy się to, co Cię hamowało, jeszcze raz, i nie dawało być sobą, w pełni korzystać ze swojego potencjału. Zobaczmy więc, co się dla Ciebie zaczyna, co będzie Ciebie rozwijać. I wylosowaliśmy trójkę mieczy. Trójka mieczy w pozycji prostej to taka karta odleczenia się, oczyszczania po cierpieniu, po jakiejś zdradzie, traumie, ogromnym szoku, w te wydarzenia mogły być zaangażowane osoby trzecie właśnie. Mogłaś być bardzo zraniona osobą z grupy pierwszej, koszmarnie poturbowana emocjonalnie. Może i na tym twoje życie zawodowe doznało uszczerbku, albo i całej wyrwy w sercu, w swojej nowej tożsamości mogłaś doznać takiej wyrwy. Mogłaś bardzo chorować też fizycznie, na serce, na płuca, właśnie na krążenie, co sugeruje pierwsza karta wyroczni, czakry serca.
Ta trójka mieczy w tym czytaniu pokazuje, na szczęście, że to się właśnie kończy. Że widać już światełko w tunelu, jest dla Ciebie pisane coś wielkiego, coś dobrego, co pozwoli najpierw odzyskać swoją świadomość i pewność siebie. I tak czuję, że to może być właśnie terapia, jakieś działania, jakieś kuracje, może jakaś odpowiednia dieta albo odpowiedni wysiłek fizyczny, może nowe leki. Odbudujesz swoje ciało i swoją pewność siebie dzięki temu. A następnie możecie czekać miłość, spełnienie rodzinne i przyjacielskie, większe pieniądze i wspomniane zdrowie, jeszcze lepsze. Co się dla Ciebie zaczyna, osobo z grupy pierwszej? Miłość, serce, to Cię będzie rozwijać. Karta mówi, że odkrywanie siebie na nowo i tego, że potrafisz kochać i to, co robisz w relacjach, w zajmowaniu się zdrowiem czy życiem rodzinnym, zawodowym, mogło po prostu trafiać na zły grunt. I dlatego nic nie rosło, nic nie wzrastało. Mogły być w to zaangażowane właśnie osoby trzecie, szkodzące Tobie, które jasno właśnie pokazuje karta Trójki Mieczy. Teraz Twoje działania, intencje i uczucia mają szansę rozkwitnąć. Zobaczmy, zapytajmy karty, co będzie Ciebie zajmować w najbliższym czasie. Piątka mieczy. I ta piątka mieczy jeszcze niestety widzę, pokazuje, że czekają Cię jeszcze pewne perturbacje życiowe, jakieś przepychanki z kimś, kłótnie, awantury, ciągnięcie w swoje. Te wszystkie rzeczy... Poczekam chwilę. Te wszystkie awantury i kłótnie nie będą do niczego prowadzić. A piątka mieczy będzie Cię motywować, nakręcać niestety do zrzucania winy na innych, do szukania może kozła ofiarnego wszystkiego, co się wydarzyło, zadziało, gdy Neptun był w rybach. I tutaj coraz bardziej wyraźnie widzę, że mogłaś zostać zdradzona przez bliską osobę. Może był tam romans z kimś właśnie. Może zostałaś wygryziona ze swojej pracy, może musiałaś się szybko wyprowadzić i stres wywołał masę problemów z sercem, z oddychaniem, ze snem. Dużo widzę stresu doznałaś. I ta piątka mieczy pokazuje, że możesz chcieć się odgryźć, kogoś zaatakować, komuś zaszkodzić, popsuć krew. Jednak teraz Neptun będzie w baranie, zmieniając aurę i energię w kosmosie. W połączeniu z dziesiątką pucharów Trójką mieczy, a teraz z piątką mieczy może wskazywać, że lepiej nie tracić energii, szkodzić swojemu sercu i sobie, czakra serca wspomniana, a zająć się leczeniem, wychodzeniem z traumy, wychodzeniem z chorób. Zaufałabym właśnie przekazowi dziesiątki pucharów, aby odciąć się od tego, co było, by iść do przodu. I choć możesz mieć tendencję do rozdrapywania ran i szukania winnych, mocna jest ta piątka mieczy na koniec. I nikt nie umniejsza twojemu cierpieniu, jakiego doznałaś, ale postaraj się robić dla siebie to, co jest dobre, co dobrze wpływa na twoje ciało, na sen, na rozwój, na wzmacnianie siebie. Bo wtedy pojawi się pełne spełnienie i wtedy, jeśli będziesz mieć dobrą energię, a masz na przykład dzieci, to one odczują też poprawę życia. Jeżeli masz dużo pracy, to wszystko się zacznie układać. Jeżeli chorowałaś, to też skupienie na sobie, wyciszanie pozwoli wrócić do zdrowia. Życzę Tobie, osobo z grupy pierwszej, wszystkiego najlepszego. Dla tej grupy to wszystko. Dziękuję za odwiedziny na naszym kanale, za subskrypcję i zapraszam na naszą stronę astromagia.pl oraz na astromagiczne kolejne czytania. Grupa numer 2. To jest czytanie dla osób, które wybrały kartę przewodnią czakrę korony. Ta czakra znajduje się na samym czubku głowy. Oczywiście kieruje mózgiem, skupieniem, jest tutaj, mózgiem, skupieniem, myśleniem, uczeniem się, przyswajaniem wiedzy, takim chłonięciem świata, mądrości, teorii, terminów, pochłanianie książek, oglądanie filmów, ale też takie myślenie abstrakcyjne. W sferze psychicznej ta czakra korony odpowiada za rozwój, za myślenie asekuracyjne, też na duchowe potrzeby i łączenie się z energiami właśnie kosmosu. Czakra ta pozwala nie zajmować się przyziemnymi sprawami materialnymi, a właśnie takimi duchowymi, umysłowymi. Ta czakra ma kolor fioletowy. W drugiej grupie z kartą przewodnią właśnie tej czakry korony przejście Neptuna w Barana jest, widzę taki obraz, jest tutaj taki obraz, w którym jesteś tu na pewno na tym czytaniu, bo możesz czuć właśnie zmianę energii kosmosu i swojego podejścia do życia, obowiązków, do świata religii i duchowości. Może szukasz właśnie pewnego uzdrowienia aktualnie, prawdziwego albo właśnie przeciwnie, za dużo pozwalałaś sobie, osobo z grupy drugiej, na marzenia, na bycie w iluzji, na takie myślenie, tylko myślenie.
Na bycie w iluzji. Może też sięgałaś po jakieś używki, imprezowałaś, odlatywałaś. Odnoszę wrażenie, że szukasz pewnej równowagi, czujesz się po prostu zagubiona. Zobaczmy więc, co się skończy na pobyt Neptuna w Baranie, z czym pożegnasz się w najbliższym czasie. Dziesiątka mieczy odwrócona. Dziesiątka mieczy. Odwrócona dziesiątka mieczy, która pokazuje koniec, po prostu koniec. Miecze są małymi arkanami z żywiołu powietrza, więc, znaczy z tarota, ale opisują żywioł powietrza, więc dotyczą spraw umysłowych, mentalnych. Ta dziesiątka mieczy pokazuje, że coś się właśnie miało skończyć, właśnie teraz i teraz się kończy. Już przestanie cię to zajmować. To mogło być rozstanie, mogło być bolesne i odczuwasz porzucenie i opuszczenie, co może właśnie rozerwać serce. Albo sama poczujesz, że czas, ty musisz to zrobić, definitywnie z czymś się rozstać, z kimś może. W obrazie, jaki daje karta wyroczni czakry korony, może to oznaczać koniec snucia marzeń, szukania może religijnego mentora, jakiegoś wsparcia w czymś ulotnym. Możesz aktualnie czuć się więc osobą z grupy drugiej, że świat, jaki znałaś, się kończy, właśnie przepada. Może to dotyczyć pracy, miłości, domu albo właśnie życia w iluzji, w jakiejś religii, albo imprez, może też chorobowego robienia zakupów. Teraz jest jeszcze jakiś taki czas, możesz czuć, że wszystko się rozwaliło, że żyłaś czymś, co aktualnie nie istnieje, że kompletnie nie ma sensu, ale ten sen jeszcze wróci, gdy, tak jak wskazuje odwrócona dziesiątka mieczy, gdy pozwolisz sobie na regenerację, na zadbanie o siebie, mimo jak podobnie było w czytaniu w pierwszej grupie z czakrą serca, możesz wracać do starych tematów i rozmyślań, czy to, co zrobiłaś, powiedziałaś, było mądre, czy jednak było głupie i cię pogrążyło. To szczególnie dotyczy relacji z ludźmi albo sytuacji w pracy. A czy to, że mogłaś ulegać szałowi zakupów albo jakiejś wizji religijnej, czy to było dobre? Teraz czujesz, że wszystko musisz przemyśleć i przeanalizować, bo to nie działa po prostu, aby stanąć na nogi. Możesz mieć momenty zawieszenia, takiego niepodejmowania żadnego wyzwania, wycofania z życia, takiego intelektualnego, bo miecze są właśnie z żywiołu powietrza, który jest intelektualny, mentalny.
Możesz się też wycofywać z rozmów z bliskimi i wtedy nie miej sobie nic do zarzucenia, nie miej pretensji. Po prostu odpocznij, nie poddawaj się jednak, bo moc od Neptuna w Baranie, dla którego jest to czytanie, na którego zmianę robimy czytanie tarota, jest silnie wzmacniająca i kierująca. Zobaczmy więc, co się dla Ciebie zaczyna, osoba z grupy drugiej. Cesarzowa. To karta z wielkich arkan, bardzo silna karta. Widzimy na niej kobietę, która ma władzę, ma mądrość. Widać, że potrafi korzystać z dobrodziejstw, jakie niesie los. Sama szykuje <laughs> nawet ten los pod siebie. Karta cesarzowa zapowiada po prostu spełnienie, bogactwo, poczucie bezpieczeństwa, taki powrót do siebie i swoich celów, do swojej wiedzy i swojego ciała. Symbolizuje wzrost w tych tematach i aspektach życia, w których czułaś osobą z grupy drugiej wycofanie, zawieszenie. Te, które możesz teraz czuć, kompletnie się bowiem rozsypują. Dziesiątka mieczy obnażyła koniec życia w iluzji, a cesarzowa pokazuje siłę do walki o swoje, do rozwijania w naturalnym rytmie, w swoim rytmie. Przypomina, aby niczego nie kontrolować, nikogo nie kontrolować, nie zamartwiać się, żyć, rozwijać się, czerpać radość z tego, co jest, doceniać to, co zdobyliśmy i to, co mamy. A w symbolice czakry korony z karty wyroczni kieruje do zadbania o swój rozwój, o swój umysł, o pracę, o wiedzę, swoją kreatywność, bo z nimi przychodzi spełnienie emocjonalne i finansowe. Mogłabym powiedzieć, że właśnie od nastawienia do życia wszystko się zaczyna. Pozwala i pokochać kogoś, i pozwolić sobie być kochaną. Jeśli więc wątpiłaś osobą z grupy drugiej w to, co robiłaś w czasie pobytu Neptuna w rybach, cesarzowa wyjawia, że miało to swój cel i sens, pozwoliło tobie, osobą z grupy drugiej, być tu i teraz, że twój rozwój i spełnienie zawodowe, religijne i miłosne idą w parze. I Neptun w ognistym baranie aktualnie cię odnowi i przywoła i namiętność, i pieniądze, i nowe pomysły na życie. Dlatego zobaczmy ostatnią, trzecią kartę. Co będzie cię zajmować w kolejnych latach? Świat. Więc karta Świat z pytaniem, co będzie cię zajmować w kolejnych latach, mówi, że wszystko co najlepsze. Ale od początku. Karta Świat jest kartą z Wielkich Arkan. Jest to ostatnia karta z Wielkich Arkan. Jest symbolem sięgnięcia po świat, sięgnięcia po spełnienie i to na wielu obszarach życia. Pokazuje, że dobijasz do jakiegoś ważnego portu, Dobijasz do jakiegoś brzegu, osiągasz dojrzałość, chwytasz po nagrody i tytuły. Karta potwierdza, że kierunek życia, działania, praca, tworzenie i kochanie, wszystko, co robiłaś, ma sens i pozwoliło stworzyć coś bardzo trwałego. Widzę, że to, o co się martwiłaś, osobą z grupy drugiej, albo to, w co byłaś zaangażowana podczas pobytu Neptuna w rybach, teraz z Neptunem w baranie, z kartą świat na koniec czytania, z pytaniem, co będziecie zajmować, kompletnie zmienia znaczenie. Świat i Neptun w baranie otwierają cię, osobo z grupy drugiej, na świat. Może podczas ostatnich lat właśnie otwierają cię też na nagrody. I to na nagrody finansowe. Może podczas ostatnich lat uczyłaś się czegoś, rozkręcałaś biznes, pisałaś książkę, może brałaś udział w kursach, w szkoleniach, może byłaś na terapii, a może byłaś na terapii małżeńskiej i walczyłaś o swoje małżeństwo. Teraz widzę wyraźnie, że mogłaś osobą z grupy drugiej być po prostu zajęta, być w swojej głowie, tak jak pokazuje karta wyroczni, czakra korony. Teraz, osobo z grupy drugiej, zaczniesz żyć. Teraz wrócisz do swojego wnętrza, do swojej prawdziwej osobowości. Poczujesz się spójna. Ale pamiętaj o jednym jednym ostrzeżeniu, jakie niesie karta świat. Niczego już nie ulepszaj. Nie ulepszaj niczego w tym, czym się zajmowałaś, bo możesz przedobrzyć. To wszystko, co mam dla grupy drugiej. Dziękuję za odwiedziny na naszym kanale i za subskrypcję. I zapraszam Was na stronę astromagia.pl po kolejne astromagiczne treści. Grupa numer 3. Dla osób, które wybrały grupę trzecią z kartą przewodnią czakry trzeciego oka. Czakra trzeciego oka znajduje się na środku czoła. Dokładnie tu. Opiekuje się wzrokiem, węchem, w psychice odpowiada za intuicję, za jasnowidzenie, życiową mądrość i taki dobry kierunek życia. Przypisane są jej choroby związane z nietolerancjami pokarmowymi i skórnymi, ale też i nowotwory, wszelkie alergie. Ma kolor indygo. Mam wrażenie, że ta czakra trzeciego oka w połączeniu z wejściem Neptuna w Barana uruchamia widzenie rzeczywistości, świata w taki bardziej energiczny, klarowny sposób. Jakby właśnie teraz łączyło się to, co w duszy, z tym, co jest w głowie. Jasnym właśnie staje się, co jest projekcją, co było, a co jest aktualnie prawdą. Możesz więc aktualnie, dlatego zapewne oglądasz to czytanie osobo z grupy trzeciej, często od kilku dni, a Neptun wszedł do Barana dokładnie 26 stycznia, doznawać olśnień, nagłych zmian planów, zmian swoich potrzeb, zmian w uczuciach.
Czuję taki koniec bierności, wsłuchania się w swoją intuicję, a z nią w miłości i w związki. Romantyczne. Zobaczmy więc, co się skończy w związku z tym, że Neptun przeszedł w znak Barana. A więc co się kończy? Trójka pucharów. Trójka pucharów pokazuje połączenie z kimś, uczuciowe, szukanie wspólnych pasji i takie magiczne połączenie, szukanie tego emocjonalno-duchowego połączenia. Jednak trójki to często dosłownie trójkąty miłosne. Albo co jest też innym znaczeniem tej karty, szukanie ekscytacji i ciągłych zastrzyków dopaminy, albo takie szukanie uleczenia dla nudy, szczególnie w życiu miłosnym, w długich relacjach. W sprawach zawodowych ta trójka pucharów pokazuje, symbolizuje, że satysfakcja i pieniądze będą płynąć z pracy z ludźmi, w grupach, w zespołach, a nie solo, nie na swoim, nie jako wolny strzelec, taki freelancer, w grupie. Na pytanie, co ci się skończy? Na pytanie, co się skończy dla ciebie, osoba z grupy trzeciej, która wybrała kartę wyroczni trzeciego oka. Karta trójki pucharów wskazuje, że może zakończyć się ciągłe rozmyślanie, czy ta miłość ma sens, czy to połączenie jest realne, czy osiągnie się spełnienie, czy będziesz mogła, osoba z grupy trzeciej, być kochana i kochać. Trójka pucharów jest kartą przesyconą miłością. Pokazuje, że chcemy znaleźć miłość, doświadczać kochania. Te trzy panny pląsające z pucharami w dłoniach, pokażę trochę bliżej, pokazują rosnące uczucie, taką ekscytację. A co się teraz skończy? Najprawdopodobniej skończą się wszelkie wahania. Więc zobaczmy drugą kartę tarota, która odpowie na pytanie, co się zaczyna, co się zacznie. Rycerz mieczy. To nie jest, jak to powiedzieć ładnie, za bardzo pozytywna karta. Rycerze symbolizują osobę, taką konkretną osobę, która jest zaangażowana w sprawy, które Ciebie interesują, o które pytamy kart osobą z grupy trzeciej. Jednak rycerz mieczy to często taki prostak, cham, który nie ma w sobie nic z dyplomaty. Jest prostolinijny i przekracza granice. On psuje, niszczy, wprowadza chaos i zamęt. Na pytanie, co się zaczyna w Twoim życiu, W związku z przejściem Neptuna w Barana możesz niestety doświadczać nieprzyjemności od kogoś, kto jest zwyczajnym prostakiem, hamuje wszystko, wyśmiewa, jest ograniczający. Rycerz mieczy też pokazuje wędrowców, osoby, które ciągle czegoś poszukują, pragną zmian, nie przywiązują się do ludzi ani do miejsc, takich krzykaczy, w negatywnym znaczeniu. W pozytywnym może zwiastować w Twoim życiu osobę z grupy trzeciej, osobę z pasjami, ciekawą, z takim pozytywnym nastawieniem do życia. Jednak to negatywne, że w Twoim życiu nastąpi jakiś huragan, najbardziej tutaj przebija. Może Twoja intuicja z karty wyroczni trzeciego oka już to przeczuwa i szukasz tutaj potwierdzenia, co się dzieje i przed czym się przestrzec, na co uważać. Zobaczmy więc trzecią kartę tarota, co będzie Ciebie zajmować, co będzie Ciebie rozwijać i pochłaniać w kolejnych latach osobo z grupy trzeciej. A więc piątka kijów. Piątka kijów jest silnie związana z żywiołem ognia, a więc intensywnymi emocjami, pośpiechem, napięciem, takim nadmiarem entuzjazmu i wyraźnym indywidualizmem. To jest karta konfliktu, niestety, ścierania się i walki o swoje. W rozkładach często pokazuje też osoby trzecie, rywalizację i zazdrość, jakieś konflikty. Może odnosić się do problemów z otoczeniem Twojego partnera, osoby, o której myślisz i którą wskazywała ta trójka pucharów. Może z rodziną tej osoby lub sytuacji, w których kilka stron jest jakoś uwikłanych, może finansowo, domowo, może rodzinnie, może związane jest to z poprzednimi relacjami osoby, która Cię ciekawi, na której miłość liczysz. Karta też niesie ostrzeżenie, ta piątka kijów, przed gwałtownymi zdarzeniami. Takimi stratami związanymi z ogniem, z tym żywiołem, który jest bardzo widoczny. Sygnalizuje też, że są w Twoim życiu w tle jakieś sprawy, które są niewyjaśnione. Narasta jakaś agresja, jakieś nieprzyjemne sytuacje, a wszelkie wydarzenia mogą nabrać ogromnego tempa i potoczyć się szybciej niż się spodziewasz, niż planujesz. Niestety możesz też stracić kontrolę nad sytuacją, nad tym, co się dzieje. W pozycji odwróconej ta karta nie ma lepszego znaczenia, nie jest łagodniejsza. Konflikty nie znikną, mogą być trochę bardziej pasywne, a takie utajone, ale cały czas będą i będą Cię zajmować.
Więc kończąc i odpowiadając na pytanie, co będzie Cię zajmować, osobo z grupy trzeciej, podczas pobytu Neptuna w Baranie, zapewne będziesz szukać spełnienia dla swoich planów miłosnych, o czym mówi pierwsza karta rozkładu, czyli trójka pucharów. I odnajdywać się trochę w chaosie, który będzie płynął od tego rycerza mieczy i też od tej odwróconej piątki kijów. Na szczęście mocna jest u Ciebie intuicja, którą pokazała pierwsza karta z wyroczni i zapewne w porę wyczujesz, kto Ci szkodzi, czy to w pracy, w miłości, czy co Ci szkodzi w zdrowiu i będziesz doskonale wiedziała, co z tym zrobić. Zamienić zło na dobro i odciąć się od wszelkiej agresji. To wszystko, moi drodzy. Dziękuję Wam za subskrypcję, odwiedziny na naszym kanale i zapraszam Was gorąco na naszą stronę astromagia.pl po więcej magicznych treści i na kolejne astromagiczne czytania.